Tutorial, jak założyć konto na Ravelry. Musimy otworzyć przeglądarkę Google albo jakąś inną i wpisać nazwę Ravelry. I tutaj Google nam wyszukał, klikamy i pojawia nam się taka strona do rejestracji, do zalogowania się w zasadzie. Ponieważ nie mamy konta, więc nie możemy się zalogować, musimy to konto założyć. Czyli musimy zjechać tutaj do tego przycisku, na którym pisze Sign Up. To znaczy, że chcemy się zapisać. Klikamy ten przycisk i mamy stronę, na której Ravelry prosi nas, żebyśmy podali swój e-mail, z którym chcemy się zarejestrować. I po podaniu tego e-maila oni nam przyślą na ten e-mail taki link do rejestracji. Więc klikamy tutaj Email me a sign up link, czyli żeby nam przysłali ten link. I teraz oni nam przysyłają na e-mail taki link. Tutaj powitali nas, Hi Knitters and Crocheters, że powitali tych, co robią na drutach i na szydełku. I każą nam kliknąć w ten link tutaj na niebiesko. Więc klikamy w ten link. Dobrze, więc teraz proszą nas, żebyśmy wybrali sobie username, czyli takie imię, pod którym będziemy znani na Ravelry. No ja założę sobie na przykład Premis. Teraz napisali, że takie imię już istnieje. No to weźmy sobie Prem 3. Dobrze, Prem 3 sobie wybierzemy na przykład. I teraz każą nam podać hasło. Więc ja sobie podam jakieś hasło. I tu nam każą powtórzyć hasło.
I w momencie, kiedy wpiszemy nick, pod którym chcemy być, znaczy username, jak wpiszemy hasło, potwierdzimy to hasło tutaj, wtedy klikamy Create My Account, czyli utwórz mój profil. I tada, jesteśmy. Tutaj akurat Google mnie pyta, czy zapisać moje hasło. Nie, ja nie chcę, żeby zapisał. I jesteśmy na Ravelry. Mamy konto. Po kliknięciu linku aktywacyjnego jesteśmy już na swoim Ravelry profilu. I teraz tutaj w prawym górnym rogu macie taki kwadracik, gdzie można dodać swoje zdjęcie. Jak się najedzie tutaj myszką, to mamy tutaj profil. To jest oglądaj i edytuj profil. Jak klikniemy, to jest nasz profil. I tutaj jest nasze imię, które wpisaliśmy przy rejestracji. Jeżeli chcemy sobie ten nasz profil wypełnić, dodać jakieś dane nasze, to klikamy ten przycisk Edit Profile, czyli edytuj profil. I teraz możemy dodać swoją fotkę albo jakąś po prostu foteczkę naszą, jakiegoś awatara. Więc klikamy ten zielony przycisk i pojawia nam się ramka, żeby wrzucić fotkę. Więc klikamy to Choose File, to jest, że wybieramy fotkę. Wybieramy ze swojego komputera i tutaj nam się pojawiło ta fotka. No i przepraszam. Jeszcze raz. Więc klikamy Choose File, wybieramy fotkę i teraz musimy kliknąć ten zielony przycisk, żeby potwierdzić, żeby załadowało nam tą fotkę. Klikamy i mamy. Już mamy dodaną fotkę. Co jeszcze możemy zrobić? Możemy sobie dodać swoją stronę internetową, jeżeli ktoś ma adres. Możemy sobie wybrać, w czym mierzymy włóczkę. Czy w yardach, czy w metrach. Ja zaznaczę metry. I teraz tutaj mamy takie boksiki do kliknięcia. Pierwszy boksik klikamy, jeżeli chcemy, żeby było pokazane, jak jesteśmy online na Ravelry, żeby inne osoby, które w tym samym czasie przeglądają Ravelry, mogły widzieć, że jesteśmy online. To jest ten pierwszy. Możemy go kliknąć albo nie. Drugi boksik to jest, żeby było pokazane, kiedy ostatni raz byliśmy zalogowani na Ravelry. I trzecie jest do kliknięcia, że akceptujemy wiadomości przysyłane tutaj na skrzynkę pocztową na Ravelry. Nie musimy tego kliknąć, ale dobrze jest to mieć, bo czasami jak kupimy jakiś pattern i na przykład designer chce nam jakąś informację przesłać, albo na przykład znalazł błąd we wzorze, to wtedy ludzie wysyłają właśnie na skrzynkę tutaj na Ravelry wiadomości. Także dobrze jest to sobie kliknąć, żeby te wiadomości dostawać. Tutaj sobie klikamy, jeżeli chcemy, żeby wszystkie fotki, które są niewłaściwe dla wszystkich, dla dzieci, żeby po prostu nam się tutaj nie pokazywały. To tylko wtedy, kiedy wasze dzieci mogą mieć dostęp na przykład do waszego profilu. Jeżeli chcemy zmienić hasło albo imię, ten username, to klikamy tutaj. Jeżeli chcemy, możemy sobie wpisać swoje imię. Monika. Tutaj, czy jesteśmy panienką, mężatką. Możemy sobie wpisać, jeżeli chcemy. Tutaj jest data urodzenia. Możemy sobie wpisać swoją datę urodzenia. Tutaj jest do wybrania kraj, z którego jesteśmy, miasto. No region też można sobie wpisać. Tutaj nas pytają o ile lat robimy na drutach, tutaj ile lat robimy na szydełku, czy mamy jakieś zwierzęta i dzieci, ulubione kolory i ulubiony brzydki wyraz. To wszystko wpisujemy albo nie, to jest nasza decyzja, nie jest to obowiązkowe. Tu można dodać jeszcze jakieś od siebie rzeczy. Tutaj możemy podlinkować swój Instagram profil, jeżeli mamy. Tutaj możemy dodać sobie jakieś media społecznościowe, na których jesteśmy. I tutaj możemy napisać coś o sobie, jeżeli mamy takie życzenie. Jak już to wszystko zrobimy, to klikamy Save Changes, ten zielony przycisk, czyli zapisz zmiany. I te zmiany, które ja przed chwilą zrobiłam, one już są, łącznie z moją fotką.
Rozejrzmy się teraz jeszcze, co mamy tutaj na tym naszym profilu. Mamy tak, projekty, czyli wszystko, co podlinkujemy do wzorów od innych projektantów, albo po prostu wszystko to, co zrobiliśmy, jeżeli mamy zdjęcie, nawet jeżeli te wzory nie są kupione na Ravelry. Też jest taka opcja. To wszystko możemy sobie tutaj w tych projektach podlinkować. Ja wrócę z powrotem. Queue to jak mamy jakieś wzory zakupione albo darmowe, które chcemy zatrzymać sobie na naszym profilu, to wtedy możemy je dodać do kolejki, to znaczy, że mamy je w kolejce do zrobienia. Tutaj mamy library, czyli bibliotekę i tutaj możemy sobie kompletować wszystkie wzory, które żeśmy zakupili albo które chcemy sobie dodać, jak są na przykład darmowe, dodać sobie do naszej biblioteki, żeby ich nie zgubić. Zawsze wtedy, jak sobie taki wzór dodamy tutaj do biblioteki, to jeżeli kiedyś będziemy chcieli do niego wrócić, nie musimy go wyszukiwać z powrotem na Ravelry, tylko szukamy go w swojej biblioteczce. Tutaj mamy posty, jeżeli gdzieś na jakimś forum coś napiszemy. Tutaj tak naprawdę nie wiem, co to jest. To chyba chodzi o włóczkę taką, którą mamy w domu. Można sobie, zobaczmy. Można sobie wypisać. Tak, tutaj chyba można dodawać sobie tym zielonym przyciskiem, jak mamy jakieś włóczki, ale nie będę Wam tego opisywała, bo ja tego nigdy nie używałam. Co mamy dalej? Mamy ulubione, tutaj z tym serduszkiem, czyli jeżeli na przykład podoba nam się jakiś wzór, możemy kliknąć to serduszko i wtedy ten wzór będzie tutaj w naszych ulubionych. To też po prostu pomoże nam, tak samo jak biblioteka, znaleźć wzory, które nam się kiedyś podobały albo które tam zapisaliśmy sobie, żeby ich nie zgubić. I tutaj mamy friends, czyli przyjaciół. Jeżeli mamy później jakichś znajomych tutaj na Ravelry, to też tutaj oni się pojawią. Tutaj mamy pocztę, czyli jeżeli dostajemy jakąś komunikację z Ravelry albo od na przykład designerów, od których kupiliśmy wzór, to one się tutaj pojawią. Możemy też napisać do kogoś, kto ma konto na Ravelry. Tutaj są różne fora, także jeżeli ktoś zna angielski, chce sobie dołączyć, to można sobie dołączyć.
I tutaj macie jeszcze wiele, wiele. O, to jest część tych opcji, które już omówiliśmy, czyli te projekty, które są w kolejce, projekty, ta włóczka taka, którą mamy, ulubione, biblioteka. Tutaj te opcje to ja nawet nie wiem, co to jest. To jakieś są narzędzia, które Ravelry zadezajnowało, żebyśmy mogli sobie ułatwić pracę. Tu są prawdopodobnie jakieś tabelki na rozmiary. To myślę, że to by było na tyle. Jak chcemy wrócić na swój profil, to klikamy tutaj na fotkę profilową i jesteśmy na naszym profilu. Jeżeli chcecie dodać jakiś projekt, na przykład przykładowo robicie jakiś wzór ode mnie, na przykład Lili Testerę, i chcecie wrzucić swoją fotkę, swój opis chusty, którą zrobiliście na podstawie mojego wzoru, no to wtedy tutaj sobie właśnie dodajecie. I na to jest osobne wideo, jak dodać projekt na Ravelry. Także jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam. To by było na tyle na to wideo. Natomiast zrobię jeszcze tutaj jedno wideo, jak wyszukiwać wzory i jak kupować wzory.